Czego Pan Fantastyczny może cię nauczyć o niepoddawaniu się? Studiujesz nad książkami przez 3 godziny, nic nie rozumiejąc. Chcesz się poddać. To za trudne. Nigdy nie zrozumiem. Brzmi znajomość? ReedRichards też miał takie chwile. Kiedy ReedRichards był uczniem, wszyscy mówili, że jego teoria o podróżach kosmicznych to kompletna bzdura. Nauczyciele się z niego śmiali, koledzy z klasy go ignorowali. Ale Reed się nie poddał. Pracował latami. Przeprowadził tysiące nieudanych eksperymentów. W końcu udało mu się zbudować statek kosmiczny. I tak narodził się Pan Fantastyczny. Nauczył się czegoś niezwykle ważnego. Każda porażka to krok bliżej sukcesu. Jak to zrobić? Po pierwsze, rozbij trudne zadanie na małe części. Reed zawsze rozbija problemy na mniejsze. Po drugie, znajdź inne podejście. Jeśli jedna metoda nie działa, spróbuj innej, tak jak Reed robił to w swoich eksperymentach. Po trzecie, pamiętaj, że mózg to mięsień. Im więcej go ćwiczysz, tym staje się silniejszy. Nie potrzebujesz supermocy, żeby być wytrwałym. A ty? Z czego nie możesz zrezygnować? Zostaw komentarz. Daj nam znać, jak możemy się dla ciebie poprawić, i polub ten film. Następnym razem pokażę ci, jak Hulk kontroluje swój gniew. Subskrybuj, żeby nie przegapić.